Dzień dobry Państwu, to jest Gramatyka spoza podręcznika. Zanim ruszymy z kolejnym odcinkiem, zatrzymajmy się na chwilę, żeby pomyśleć, ile już za nami. Mówiliśmy o rzeczownikach, o przedimkach, o czasach, o czasownikach modalnych i szyku zdania. Całkiem sporo, prawda? Nie zatrzymujemy się jednak. Nasz dzisiejszy temat to konstrukcje gerundialne i bezokolicznikowe. Zobaczymy, jak elastyczne są to formy i jakie subtelne różnice w znaczeniu są w stanie wyrazić. A zrobimy to na autentycznych przykładach, które, jestem przekonany, nasi uczniowie i uczennice pokochają. W podstawowych informacjach, które podręczniki podają nam o formach z końcówką ing, jest jedna dosyć intrygująca. Otóż dowiadujemy się, że formy z ingiem mogą być rzeczownikami. Na przykład eating chocolate isn't good for your teeth. Forma eating jednak na pewno nie jest typowym rzeczownikiem, oznacza przecież czynność. Występuje też po niej rzeczownik chocolate, który jest jej dopełnieniem. Kiedy możemy więc powiedzieć, że wyraz z końcówką ing jest typowym rzeczownikiem? Sprawdźmy to na korpusowych przykładach użycia słowa building. Wybrałem dla Państwa 8 zdań, które zilustrują nam, jak forma building z typowego rzeczownika stopniowo staje się typowym czasownikiem. Numer 1 to typowy policzalny rzeczownik. Wyraz buildings odnosi się na pewno do namacalnej rzeczy, jest w liczbie mnogiej, a poprzedza go określnik these. Wyraz ten jest też tutaj głównym elementem podmiotu zdania. W zdaniu drugim i trzecim również mamy rzeczowniki. Zwróćmy uwagę na charakterystyczne dla rzeczownika otoczenie the building of. Charakterystyczna dla rzeczownika jest również pozycja frazy, której głównym elementem jest building. W zdaniu drugim jest to podmiot, a w zdaniu trzecim dopełnienie czasownika. Stopień, jeśli tak można powiedzieć, rzeczownikowości słowa building obniża nieco fakt, że oznacza ono w tych dwóch przykładach czynność. W zdaniu czwartym rzeczownikowy charakter naszego przykładu podkreśla przymiotnik rapid. The rapid building of vast structures. Zdanie piąte to taka trochę szara strefa. Forma building ma w sobie całkiem sporo z rzeczownika, występuje po przyimku to oraz po zaimku dzierżawczym their. Z drugiej jednak strony jest jak czasownik przechodni. Występuje po niej dopełnienie w postaci frazy rzeczownikowej my new upstairs extension. Szóstka to już czasownik. Mamy tu przysłówek oraz ponownie dopełnienie w postaci frazy rzeczownikowej.
Jedyną cechą rzeczownikową formy building jest tutaj to, że jej fraza występuje po przyimku. W siódemce jesteśmy już bardzo blisko typowego czasownika. To prawie tak, jakbyśmy powiedzieli the men who were building the track. Ostatni przykład to pełnoprawny czasownik. Forma building jest tutaj czasownikiem przechodnim, który jest jednym z elementów czasu ciągłego albo, jak mówią niektórzy, aspektu ciągłego. Gdzie w tym wszystkim są formy gerundialne? Widzimy je w przykładach od drugiego do szóstego. Są to formy ing, które oznaczają czynności i które są głównymi elementami fraz występujących w pozycjach typowych dla rzeczowników, czyli w podmiocie zdania albo dopełnieniu czasownika lub przyimka. Według niektórych autorów formy gerundialne to zawsze rzeczowniki. W naszym ujęciu jednak forma gerundialna może być zarówno rzeczownikiem, jak i czasownikiem. Piękną sekwencję rzeczownikowych form gerundialnych znajdziemy w jednym z odcinków serialu Przyjaciele. Posłuchajmy pierwszej wersji wystąpienia, które Joey przygotował na ślub Moniki i Chandlera.
We are gathered here today on this joyous occasion to celebrate the special love that Monica and Chandler share. Eh? It is a love based on giving and receiving, as well as having and sharing. And the love that they give and have is shared and received. And through this having and giving and sharing and receiving, we too can share and love and have and receive.
And through this having and giving and sharing and receiving. Określnik this poprzedza oczywiście rzeczowniki, tak jak w przykładzie z korpusu Coke'a, który wybrałem dla Państwa. And through this process we can steer the course of history. Podręczniki do nauki języka angielskiego rozróżniają pomiędzy perfektywnymi a teraźniejszymi, czy też prostymi formami ing. Po wielu czasownikach możemy te dwie formy stosować wymiennie, bez różnicy w znaczeniu. Możemy zatem powiedzieć he denied having stolen the important documents, jak również he denied stealing the important documents. Kontekst z reguły sprawia, że relacje czasowe w tego typu zdaniach są jasne. Od każdej reguły są wyjątki. Niekiedy konieczne jest użycie formy perfektywnej dla jednoznacznego umieszczenia danej sytuacji w okresie poprzedzającym czas wyrażony na początku zdania. Taka konieczność ma miejsce w zdaniu 55% of young people admitted to having had a virtual relationship.
Stwierdzenie they admitted to having a virtual relationship sugerowałoby bardzo mocno, a dla niektórych rodzimych użytkowników języka angielskiego byłoby jedyną opcją, taką, że ankietowane osoby były w wirtualnym związku podczas udzielania odpowiedzi na pytanie w kwestionariuszu. Tak jak istnieją perfektywne formy ing, są również perfektywne bezokoliczniki. Jak na formę perfektywną przystało, wyrażają one uprzedniość, czyli anteriority. Możemy więc używać ich, mówiąc o sytuacjach uprzednich w stosunku do teraźniejszości, na przykład Belgian archaeologists dug up the remains of a soldier who is believed to have died during the Battle of Waterloo nearly 200 years ago. Punktem odniesienia może być też pewien moment w przeszłości. The company responded to the complaints over the weekend by saying it was sorry to have upset anyone. Punktem odniesienia może być też przyszłość. She has already interviewed Martina Navratilova for the film, which she hopes to have finished by the end of May. Żelaznym punktem każdego omówienia form gerundialnych i bezokolicznikowych jest opis różnic w znaczeniach pomiędzy nimi, gdy formy te występują po niektórych czasownikach. Na liście, którą Państwo widzicie, jest czasownik stop z naszego tytułowego przykładu. My jednak przyjrzymy się bliżej czasownikowi try, który, jak wiem z własnego doświadczenia, wzbudza u uczniów najwięcej wątpliwości. Jak mówi nam podręcznik, try to do oznacza do one's best, attempt, a try doing, do something as an experiment. Spójrzmy na kilka przykładów. Pierwszy z nich pochodzi z książki o misiu, moim zdaniem o wcale nie takim małym rozumku. Pochodzi z rozdziału o polowaniu na chochonie. Bezpośrednią przyczyną spotkania prosiaczka z chochoniem było to, że jego serdeczny przyjaciel Puchatek był głodny i nie mógł zasnąć. But he couldn't sleep. The more he tried to sleep, the more he couldn't. He tried counting sheep, which is sometimes a good way of getting to sleep, and as that was no good, he tried counting heffalumps. And that was worse, because every heffalump that he counted was making straight for a pot of Pooh's honey and eating it all. Puchatek bardzo starał się zasnąć i żeby osiągnąć ten cel, próbował różnych metod. Najpierw liczył owce, a gdy to nie pomogło, liczył chochonie. Poddał się dopiero przy chochoniu numer 587, gdy ten stwierdził: very good honey this. Cóż, mnie z Puchatkiem niewątpliwie łączy miłość do miodu i gwarantuję Państwu, że w słoiku z napisem gramatyka spoza podręcznika do samego dna jest miód.
Żadnego sera. Puchatek po prostu był. To mu wystarczało. A człowiek natomiast chce być kimś lub czymś. Problem w tym, że czasem trudno nam dokonać wyboru. Trzeba jednak eksperymentować i mieć nadzieję, że w końcu znajdziemy coś dla siebie.
I just don't know what I'm supposed to be. You know? I tried being a writer, but I hate what I write. And I tried taking pictures, <laughs> but they're so mediocre, you know?
Dla niektórych sensem życia są książki. Jednak ich sprzedawanie to dosyć ciężki kawałek chleba. Wie coś o tym Sean Bithell, właściciel największego antykwariatu w Szkocji i chyba najbardziej odlotowego antykwariatu na świecie. To ten pan po prawej. Posłuchajmy fragmentu jego rozmowy z jednym z gości.
So what do you do, Christopher?
And then a bunch of... I'm a stand-up comedian. I'm playing Dumfries tonight at the Theatre Royal with Susie McCabe. And I was in Hawick, at the Heart of Hawick last night, which was nice.
And where next after Dumfries?
Where next? And then I go back to Glasgow for some reason, and then I go to Carlisle tomorrow with Frankie Boyle. So, yeah, we're doing the theatre in Carlisle, so I'm a busy bee, but I've got other books I need for the tour, I'll tell you that much.
Really? And do you make a living out of it?
Arguably.
Try selling books.
<laughs> Yeah, totally. Anyway, thanks for having me, man. Much appreciated, sir.
Very nice to meet you, and good luck tonight.
Try selling books. Zrób to i zobacz, jak to jest. Nie będziesz mi zazdrościł. W podobny sposób możemy powiedzieć try telling that to my parents i tak nie zrozumieją. Albo try doing it for 2.5 bloody years. Będziesz wykończony tak jak ja. Albo też try getting a parking place. Zobaczysz, ilu tu przyjeżdża ludzi i jak trudno znaleźć miejsce. Czasem jednak chcemy po prostu dać komuś dobrą radę. Na przykład try using a blow dryer. Have you tried using a different bait? Try reading a book or two before you open your mouth. W tym ostatnim przykładzie na pewno jest odrobina złośliwości. A w historii ludzkości niewątpliwie byli tacy, którym ta ostatnia rada bardzo by się przydała.
What are you doing here?
Rescue your boy. Come on.
Search him.
What is this book? That miserable little diary of yours. Here's the map. The book is useless, and yet you come all the way back to Berlin to get it. Why? What are you hiding?
What does the diary tell you that it doesn't tell us?
It tells me that goose-stepping morons like yourself should try reading books instead of burning.
Gdy opisujemy wysiłek, który podejmujemy, aby zrobić coś trudnego, z czasownikiem try używamy bezokolicznika. W języku mniej oficjalnym jednak, na przykład gdy rozmawiamy z przyjacielem czy też członkiem rodziny, możemy powiedzieć try and do something. Czasownik try jest wtedy w formie podstawowej, a takie zdania to często sugestie, aby coś zrobić.
So did I.
Zobaczmy.
Let's try and get these ropes loose. We gotta get to Marcus before the Nazis do.
You said he had 2 days' start, that he would blend in, disappear.
Are you kidding? I made that up. You know, Marcus, he got lost once in his own museum.
Oh.
Can you try and reach my left jacket pocket?
What am I looking for?
My lucky charm.
Feels like a cigarette lighter.
Try and burn through the ropes.
Podręczniki wymieniają wiele różnych rodzajów bezokolicznika. Terminy, które są w użyciu, to na przykład full infinitive, bare infinitive, split infinitive, present infinitive, perfect infinitive, progressive infinitive, present continuous infinitive, perfect continuous infinitive, present infinitive passive, czy też perfect infinitive passive. Z niektórymi z nich mieliśmy do czynienia dzisiaj. Musimy jednak być ostrożni. Nie możemy uczniom, którzy nie są na to gotowi, zaprzątać głowy taką terminologią. Nie chcemy przecież, żeby oni mieli w głowie mętlik, tak jak mała Delphine, która przyjechała do Anglii, żeby uczyć się angielskiego. Zobaczmy.
Now, Delphine is here to practice talking English, so we must all help her.
Yes, Mummy.
First, I must say sorry. I do not speak English very well.
You don't speak too badly.
You are very kind, Monsieur Pig, but may I ask you a question about talking English?
Of course. I'm an expert at talking. Ask away.
Are English split infinitives a form of irregular verb or past pronoun?
Actually, it's quite late. Shall we set up Delphine's bed?
Jak zwykle sytuację ratuje mama świnka. Jeśli chcecie Państwo zobaczyć, co mała Delphine przywiozła w tym wielkim kufrze z Francji i jeśli chcecie się dowiedzieć, czy nauczyła się jakichś nowych angielskich słówek, proszę obejrzeć cały odcinek. Split infinitive to przynajmniej w teorii rozdzielony albo nieciągły, jak mówią niektórzy, bezokolicznik. Konstrukcja ta rozpowszechniła się w języku angielskim w wieku XIX i to właśnie ta zmiana częstości użycia split infinitives wywołała protesty wśród purystów.
Kolejna zmiana w nastawieniu do split infinitives nastąpiła w zasadzie na naszych oczach. Spójrzmy na nagłówki z prasy brytyjskiej z ostatnich 5-6 lat. To boldly go for it. Why the split infinitive is no longer a mistake. Teachers told to stop stressing about split infinitives. It's really not a crime to boldly split infinitives. To boldly split infinitives is fine. Skąd to zainteresowanie prasy? To dzięki naukowcom z Lancaster University, którzy udostępnili wyniki badań w ramach projektu British National Corpus 2014. Wykazali oni, że użycie split infinitives we współczesnej angielszczyźnie mówionej jest w zasadzie normą. Linguists working on the project found the split infinitive had risen from a mere 44 words per million in the early 1990s to a staggering 117 words per million in the 2010s, with common examples including to just go, to actually get and to really want. Spójrzmy zatem na kilka typowych przykładów z korpusu BNC 2014. I've got no idea what some of these words mean or how to even pronounce them. They don't see it as their responsibility to actually perhaps read with the children. Tutaj w bezokolicznik wdarły się aż dwa elementy. Dalej. He never seemed to really want to settle here. I think I'm gonna have to just go on my own. Zauważmy też, że po partykule bezokolicznikowej pojawić się może również fraza przyimkowa I want to at least be able to speak French and Spanish lub fraza rzeczownikowa You've got the potential to one day buy some land. Split infinitives to jednak nie tylko cecha języka mówionego. Przykłady tej konstrukcji znajdziemy również w języku pisanym, na przykład w artykule z lokalnego pisma z prowincji Ontario. Dzisiaj skończymy więc przykładem z kanadyjskiego źródła. Spójrzmy na drugi akapit. Councillors voted to immediately approve rezoning the Pino properties from highway zone and medium industrial to shopping center commercial zone. Umiejscowienie przysłówka immediately pomiędzy partykułą a czasownikiem to nie przypadek. Tylko tam ten przysłówek może jednoznacznie odnosić się do czasownika approve, co jest tutaj intencją autora. Gdybyśmy przesunęli przysłówek przed partykułę, tak jak w zdaniu numer 2, stanie się on wtedy określeniem czasownika voted. Natomiast w pozycji po bezokoliczniku, czyli po czasowniku approve, tak jak w zdaniu numer 3, przysłówek będzie opisywał czasownik rezoning.
Jak zatem widać, są zdania, w których nie możemy wyciągnąć przysłówka poza bezokolicznik bez zmiany znaczenia całości. Mam nadzieję, że każdy z Państwa chociaż raz się dzisiaj podczas naszego spotkania uśmiechnął. Zachęcam do wykorzystania przynajmniej niektórych dzisiejszych przykładów w klasie. To, jak przedstawiamy zjawiska gramatyczne i jak mówimy o gramatyce, wcale nie musi być dla naszych uczniów i uczennic nudne.
Neo, meaning new, and lithic.
Meaning stone. Neolityczne. Neandertalskie. Jednym słowem, prymitywne. Tak, jeszcze całkiem niedawno niektórzy określali nauczanie gramatyki języka obcego. Utrzymywali, że świadoma wiedza gramatyczna jest kompletnie nieprzydatna w użyciu języka obcego, a jest tak dlatego, że w spontanicznej komunikacji nie ma czasu na sięganie po reguły gramatyczne. To jednak bardzo duże uproszczenie. Ignoruje ono przydatność wiedzy gramatycznej podczas recepcji tekstów pisanych oraz podczas ich tworzenia. Wtedy mamy możliwość, aby się zatrzymać i odwołać do naszej wiedzy świadomej i na przykład zastanowić się nad wyborem bezokolicznika albo formy ing. Co do wypowiedzi ustnych, niekiedy dysponujemy czasem, aby chociaż w pewnym stopniu taką wypowiedź przygotować. Co do spontanicznej komunikacji natomiast, możemy stosowanie przynajmniej niektórych reguł gramatycznych poprzez odpowiednie ćwiczenia zautomatyzować do tego stopnia, że będziemy ich używać bez obciążania naszej uwagi. Ok? To wszystko na dzisiaj. Następne zajęcia, proszę pamiętać, zdania warunkowe. Jabłko z wieczora i nie ma doktora. Każdy prawdziwy archeolog powinien o tym wiedzieć. To co? Ruszamy na poszukiwanie zaginionych kondycjonali.